Co ty robisz? Mówiłam ci już tyle razy. Jak mam ci to wytłumaczyć? Zacznij myśleć. Zdarza ci się tak mówić do dziecka? Mi się zdarza niestety. Ale nie mam wątpliwości, co to jest. To jest przekraczanie granic dziecka, brak szacunku, obdzieranie go z jego godności. To jest przemoc psychiczna wobec dziecka. Dzisiaj o tym, jak to się dzieje, że dziecko nie potrafi powiedzieć nie wobec przemocy dorosłych. Dziecko jest na straconej pozycji z dorosłymi. Nie ma z dorosłym szans. Jeśli dorosły łamie jego granice, przekracza jego granice, to dziecko jest po prostu bez szans. Jeżeli to się odbywa w domu, to przekraczanie i łamanie granic, to dziecko nigdy, nigdzie, w żadnej sytuacji z jakimkolwiek innym dorosłym nie będzie w stanie się obronić. Być może nawet nie będzie w stanie poczuć, że jego granice są przekraczane, a jeśli to poczuje, to nie będzie uważał, że ma prawo powiedzieć nie. Jeśli tego prawa nie ma w swoim własnym domu wobec rodziców, z którymi łączy go najbliższa więź, którą nazywa się miłością. Moje pytanie jest po obejrzeniu filmu Tomasza Sekielskiego. Czy dziecko ma rzeczywistą szansę powiedzieć nie wobec jakiejkolwiek przemocy, także seksualnej, dorosłych wobec niego, wobec próby takiej przemocy? Czy to jest w ogóle możliwe? Czy dziecko ma takie zasoby? Czy po prostu z góry jest skazane na niepowodzenie tutaj? Czy w ogóle nie ma takiej możliwości, żeby dziecko było w stanie się obronić? Gdy byłam dzieckiem, to moje granice były ciągle i notorycznie przekraczane. Mąż mojej babci, dziadek, dotykał mnie w sposób, który nie powinien. I ja nie czułam, że mam prawo powiedzieć mu nie. Gdy byłam też dzieckiem, to mój sąsiad dotykał mnie także, tak jak nie powinien. I czułam, że nie ma nikogo. Wiedziałam to, że nie ma nikogo, kto by się za mną wstawił, kto by mnie mógł obronić i ochronić. A na pewno nie czułam, że ja mogę powiedzieć nie wobec innego dorosłego. Pamiętam ten lęk.
Tą niemoc, to poczucie, że jestem bez szans wobec tych osób. I teraz <laughs> najciekawsze. Gdy jako dziecko nie masz granic, to potem jako dorosły też ich nie masz. Więc pomyślcie sobie, wyobraźcie sobie, jaka to jest skala, jak bardzo dziecko tego doświadcza, jeżeli ja, jako trzydziestoparoletnia już osoba, miałam taką sytuację, że inna dorosła osoba, <laughs> w tym wypadku był to ksiądz, próbował przekroczyć moje granice przez przesuwanie właśnie granicy tego kontaktu fizycznego. I ja się czułam bardzo źle. Czułam się właśnie, że moje granice są przekraczane, że jest próba ich przekraczania. I wiecie co, ja nie byłam w stanie powiedzieć nie w tej sytuacji. Ja potem unikałam tej osoby, już nigdy więcej nie zobaczyłam, bo robiłam wszystko, żeby tylko więcej się z nią nie spotkać, ale zostało to we mnie przez te ostatnie lata w mojej pamięci, że ja jako trzydziestoparoletnia kobieta czułam, że nie byłam w stanie powiedzieć nie, przestań, nie rób tego, nie chcę, zostaw mnie. Nie byłam w stanie. Więc jakie szanse ma dziecko, którego granice są przekraczane, nieszanowane? Takie dziecko jest bez szans. I po tym filmie też padały komentarze właśnie odnośnie jednego z bohaterów tego filmu. No tak, ale on już potem był starszy, on już nie był takim małym dzieckiem, o to tam chodziło. Jeżeli granice tego dziecka były zdewastowane, rozpierdolone, to żyjesz potem, jesteś takim domem bez okien i drzwi, do którego każdy ma prawo wejść i nie masz żadnych narzędzi, żeby się ochronić, żadnych. Nawet potem jako, w moim wypadku, trzydziestoparoletnia osoba. Jeżeli granice tego dziecka były ciągle przekraczane przez tą samą osobę, ona była totalnie bezbronna wobec tej osoby. Brak granic osobistych jest takim zaburzeniem wielopokoleniowym.
Dziecko bez granic jest dorosłym bez granic. Ja jako dorosła osoba nadal nie miałam swoich granic. Nie potrafiłam. Czułam się bezsilna, bezradna, a przez to też pełna lęku, gniewu i nienawiści, bo bezradność i bezsilność rodzi gniew i nienawiść. Bo życie bez granic jest piekłem, jest życiem w głębokim nieszczęściu, w lęku, w stresie. Lęk i stres jest takim stałym stanem. Także już niemal nie zauważa się go. Czujesz to ciągle, nieustannie. Nie masz swoich granic, nie masz swojego nie. I wtedy dominującą emocją jest lęk i stres. Bo jesteś bezbronny, bezsilny w swoim własnym życiu. Nie masz wpływu. I właśnie chcę powiedzieć o czymś dla mnie najistotniejszym w kontekście tego filmu. Dlaczego te dzieci nie były w stanie powiedzieć nie? Większość z nich nawet nie była w stanie powiedzieć rodzicom. Już od dawna chciałam nagrać właśnie na temat granic dziecka, a ten film przynaglił mnie do tego jeszcze bardziej. I teraz bardzo ważne, bardzo ważne też dla mnie, jak mogę wzmacniać granice swojego własnego dziecka. Właśnie przez okazywanie szacunku wobec niego w ogóle, ale w szczególności również wobec jego nie, bo to jest szczególnie trudne dla nas rodziców. Tutaj musi zostać, płynąć od nas pełen szacunek, bo nie to jest nasze podstawowe narzędzie do utrzymania się w swoich własnych granicach. Więc co się dzieje, gdy ja przekraczam granice mojego dziecka, bo to mi się zdarza niestety. Tak jak zaczęłam to nagranie, odzywam się czasem do moich dzieci w taki sposób, że to jest ewidentne przekraczanie ich granic. Krzyczę na nie czasem. Odzywam się właśnie w taki sposób, który jest bez szacunku do nich jako do osób. Więc co ja wtedy robię? Oczywiście przepraszam moje dzieci. To jest podstawa. Zawsze, zawsze musisz przeprosić, jeśli przekroczyłeś granicę twojego dziecka. Dlatego, że bez tego ono pozostanie z taką informacją, że jego granice mogą zostać gwałcone, że nie zasługuje na szacunek, że jest bezwartościowe, że rodzic, który go kocha, który jest najważniejszą osobą w jego życiu, po prostu brutalnie łamie jego granice osobiste, psychologiczne, psychiczne, emocjonalne, czasem fizyczne niestety. Zdarza się, że niektórzy nadal jeszcze uważają, że to jest okej. Przekraczać fizyczne granice dziecka i na przykład bić je.
Jeżeli przekroczyłam granicę mojego dziecka, to ja przepraszam, ale to nie wystarczy. To nie jest wszystko. Muszę powiedzieć jako rodzic, poinformować moje dziecko, że przekroczyłam twoje granice tym zachowaniem. Sposób, w jaki do ciebie mówiłam, to, że krzyczałam, że używam takich słów, że mówiłam do ciebie z taką agresją, przekroczyłam twoje granice i bardzo cię przepraszam, nie miałam do tego prawa. Nie mam prawa przekraczać twoich granic. Nikt nie ma prawa przekraczać twoich granic. I jeszcze dalej. Jeżeli następnym razem będę zachowywała się wobec ciebie w taki sposób, masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo wyjść. Masz prawo opuścić tą sytuację. My jako rodzice musimy dać, przyznać naszym dzieciom to prawo, dlatego że my też się zachowujemy głupio. I ono nie może być bezbronne wobec tego. I jeżeli się teraz boisz, obawiasz, może masz myśli, że no ale to ja stanę się bezwolny, jakby bez wpływu na moje dziecko, jeżeli to jest tak jak oddanie władzy dziecku. Nie, uwierz mi. Na szacunek dziecko zawsze odpowie ci szacunkiem. Zawsze. To jest niesamowite, jak bardzo dziecko przejmuje nasze podejście. Jeżeli my przekraczamy granice, ono będzie przekraczać granice innych osób. Jeżeli okażesz mu szacunek, zobaczysz, co się stanie. Ono będzie miało szacunek do samego siebie, do ciebie, do innych. Czasami widzę gdzieś tam w internecie, są różne blogi takie właśnie odnośnie też właśnie rodzicielstwa i czasami mam wrażenie, że ma miejsce, dochodzi do takiego wzajemnego właśnie trochę takiego klepania się wirtualnego po plecach i no, staramy się, każdemu czasem nie wychodzi, robienie trochę takich żartów z tego, no dzisiaj nawrzeszczałam znowu na dzieci. Powiem wam, że ja nie mogę tego czytać, dlatego że <laughs> mi się tak samo to zdarza. Ale ja nie mam żadnych wątpliwości, co to jest, co to oznacza dla mojego dziecka, co tak naprawdę się wydarzyło. Ja mam tego pełną świadomość. Nie wystarczy chcieć dobrze, nie wystarczy mieć dobrych intencji. No my chcemy dobrze, my kochamy przecież nasze dzieci, ale każdemu puszczają nerwy. Tak, popełniamy błędy, ale masz obowiązek odsłonić to przed swoim dzieckiem. Popełniłem błąd, przekroczyłem twoje granice, wydarzyło się coś, co nie miało prawa się wydarzyć. Przepraszam cię za to.
Nikt nie ma prawa tak cię traktować, również ja, tym bardziej ja. Jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli ja tego nie będę robić, nie będę mówić mojemu dziecku, tutaj zostały naruszone twoje granice, to czego nauczy się moje dziecko? Że miłość wiąże się z przekraczaniem granic. To jest pierwszy krok do wchodzenia potem właśnie w toksyczne relacje, gdzie nie ma totalnego poszanowania, wzajemnego szacunku. Że dziecko uczy się, że inny ma prawo przekraczać moje granice, że ja nie mam prawa powiedzieć nie. W sensie, że dziecko dostaje taką lekcję, że nie ma prawa powiedzieć nie. Ma też zaburzony obraz miłości, relacji, więzi, bliskości. Chciałam też w tym kontekście, w tym temacie powiedzieć, co ja myślę, moje zdanie na temat autorytetów. Według mnie uczenie dziecka, że ta i ta osoba jest takim autorytetem, jest dość ryzykowne, dlatego że autorytet od razu zakłada i ustawia nas w takiej pozycji, że to, co ta dana osoba mówi, jest właściwie niekwestionowalne i takie podejście blokuje racjonalne myślenie, prawdziwą ocenę osąd rzeczywistości, odbiera takie zaufanie do samego siebie, no bo ta osoba, ona jest autorytetem, ona wie lepiej, na pewno wie lepiej. Tymczasem jedyną osobą, która wie co do samego siebie, co do swojego życia, jestem ja. To, co ja myślę, to, co ja czuję, moja ocena rzeczywistości jest prawdziwa. I tego mamy uczyć swoje dzieci. To jest też ważne właśnie w tym kontekście granic, ochrony samego siebie, szacunku do samego siebie. To, co ja czuję, to, co ja myślę, jest prawdziwe. I ja mogę temu zaufać. Bo jeżeli dziecko właśnie myśli, że są tak zwane autorytety wśród nas, to dziecko nigdy nie będzie w stanie powiedzieć nie takiemu autorytetowi. Nie mamy nigdy pełnej wiedzy co do tych osób. I najgorsze, co możemy zrobić samemu sobie, ale dziecku naszemu, odebrać mu zaufanie co do własnej oceny. Bo to dziecko bardzo często wie. Tak jak w tej bajce, gdzie nowe szaty cesarza, gdzie cesarz paraduje nago po ulicy, ale propaganda powiedziała, że on ma piękne, piękne szaty i tylko jest w stanie, tylko ta osoba jest w stanie zobaczyć te szaty, która jest wystarczająco światła. I oczywiście wszyscy dorośli, co robili, krzyczeli, o jakie piękne szaty, jak wspaniale cesarz wygląda, jak niesamowicie. I nagle przyszło dziecko i krzyknęło, że król jest nagi, przecież król jest nagi.
I to jest niesamowita zdolność dziecka. Dziecko wie. Dziecko wie, tylko chodzi o to, żebyśmy mu tego nie odebrali. Dlatego ja uważam, że dziecko nie ma być otoczone autorytetami. Dziecko może wiedzieć, że są eksperci w różnych dziedzinach, że ta osoba jest jakimś ekspertem w tej dziedzinie, ale także w tej samej dziedzinie są inni eksperci, którzy na przykład mają zupełnie przeciwstawne opinie. Mamy uczyć dzieci, że to, co inni mówią, to są w większości, naprawdę w 90%, 95% ich opinie. To są zazwyczaj opinie, to są zazwyczaj interpretacje. Zaufanie do własnej oceny rzeczywistości jest podstawą zdrowia psychicznego. Więc przede wszystkim trzeba uczyć nasze dzieci zdolności do racjonalnego myślenia, do sprawdzania, do pokazywania, że są naprawdę różne sposoby myślenia. I też jeśli chodzi o autorytet i autorytet w obszarze religii, to teraz powiem też coś, co jest tylko i wyłącznie moją własną opinią, ale chcę się podzielić z wami właśnie też, zwłaszcza też w kontekście tego filmu. Chodzi mi o praktykę spowiedzi, jeśli chodzi o dzieci, małe dzieci. W Polsce wygląda to tak, że praktycznie wszystkie dzieci, poza małym jakimś tam procentem, są przygotowywane jako część niemalże programu nauczania w szkole do komunii. W drugiej albo w trzeciej klasie teraz, już nie pamiętam dokładnie, bo ja nie mieszkam teraz w Polsce, ale częścią tego przygotowania jest także właśnie przygotowanie do spowiedzi. Mi chodzi tylko, chcę tutaj tylko powiedzieć o praktykę spowiedzi stosowaną właśnie w przypadku małych dzieci. Zobaczcie, od strony psychologicznej. Idziesz do lekarza z dzieckiem, poszedłbyś do psychologa z dzieckiem. Bardzo rzadko zostawiamy dziecko sam na sam, szczególnie w jakiejś takiej trudnej sytuacji emocjonalnej, czy gdzie ma dokonać się coś takiego, co moglibyśmy podejrzewać, że jest trudne dla dziecka, nie zostawilibyśmy go bez wsparcia. Nie wiem, idziesz do dentysty z dzieckiem i nie wiem, trzymasz dziecko za rękę. Bo dziecko jest istotą zależną. Takie dziesięcioletnie dziecko, które idzie do komunii, do spowiedzi, nie ma jeszcze własnych zasobów wystarczających do tego, żeby móc zmierzyć się w zdrowy, emocjonalnie sposób z taką sytuacją, jaką jest spowiedź. Jeżeli dziecko idzie do spowiedzi, to oczywiście ono idzie z takim jakby założeniem w swojej głowie, że Idzie tam po to, ponieważ ta osoba, która tam siedzi w tym konfesjonale, to jest taki przedstawiciel Boga. To jest właściwie w tym momencie, w tym danym momencie tej spowiedzi, on właściwie pełni rolę Boga. On ma moc, taką moc, że może mu odpuścić grzech, a może nie odpuścić. To jest po pierwsze. Więc to już od razu ustawia to dziecko na totalnie przegranej psychologicznie pozycji. Druga rzecz jest taka, że dziecko, takie małe dziecko dziesięcioletnie ma mówić o bardzo jakichś takich intymnych rzeczach swoich. Osobie, której nie zna i której bardzo często my nie znamy. No bo nie znasz zazwyczaj tej osoby dobrze, nie znasz jej osobiście na tyle, żeby móc wiedzieć, co to jest za osoba i my jako rodzice pozwalamy, narażamy dziecko na tego typu sytuacje. Uważam, że to jest moje osobiste zdanie, że coś takiego nie powinno mieć miejsca. A jeżeli dochodzi do tego, to dziecko powinno zostać przez ciebie jako rodzica odpowiednio poinformowane, że ono ma prawo opuścić tą sytuację w każdym momencie, jeżeli tylko poczuje się źle, że zdarza się, że w takich sytuacjach też dochodzi do przekraczania granic i to ono decyduje. Ono nie musi tam zostać. Nie powinniśmy przymuszać do tej praktyki dzieci. Pomyśl, że twoje dziecko naprawdę może trafić tam na osobę zwyczajnie niedojrzałą emocjonalnie, bo nie wiesz, kto tam jest, nie wiesz, kto tam siedzi i jakie dziecko ma szansę obronić się. Ja też miałam bardzo, bardzo różne, bardzo trudne doświadczenia, już nawet jako dorosła osoba z tą praktyką właśnie spowiedzi. Dlatego moje zdanie jest takie, że jakby spowiedź sama w sobie, nawet jeżeli ta osoba, która tam siedzi, ten ksiądz, jest w miarę ogarnięta, to uważam, że praktyka spowiedzi dla dziecka dziesięcioletniego sama w sobie jest przekroczeniem jego granic. Dlatego, że dziecko jest narażone na tego typu sytuację, która po prostu jest przekroczeniem granic. Ma mówić o swoich intymnych rzeczach osobie, której nie zna, której nie zdecydowałoby może powiedzieć tego i jeszcze z takim założeniem w swojej głowie, że to jest teraz Bóg. To nie może się skończyć dobrze psychicznie i emocjonalnie. To chyba wszystko w tym temacie. Piszcie, jeśli macie ochotę, co wy o tym myślicie, jak wy widzicie kwestię granic swoich dzieci. Dziękuję, że jesteście. Ściskam was wszystkich. Do usłyszenia, pa.